Dzisiejsze orzeczenie E T P C, tak jak wspomniał pan minister, jest orzeczeniem politycznym. Ale żeby zobaczyć, jaki poziom absurdu i wręcz poniżania Polski jako państwa i naszych możliwości jako państwa demokratycznego znajdują się w samym orzeczeniu. Mianowicie w tym orzeczeniu wprost Europejski Trybunał stwierdza, że w niektórych starszych demokracjach istnieją systemy, w których władza wykonawcza ma silny wpływ na powoływanie sędziów. Takie systemy mogą dobrze funkcjonować w praktyce i pozwalać na niezależne sądownictwo, ponieważ władzę wykonawczą ogranicza kultura prawna i tradycje, które rozwinęły się przez długi czas. Kolejny punkt. Nowe demokracje nie miały jednak jeszcze szansy rozwinąć tradycji, które mogą zapobiec nadużyciom. Dlatego przynajmniej w nowych demokracjach potrzebne są wyraźne przepisy konstytucyjne jako zabezpieczenie zapobiegające politycznym nadużyciom ze strony innych władz państwowych przy powoływaniu sędziów. Szanowni Państwo, w oparciu o tę zasadę dzisiaj Trybunał uznał, że polski parlament nie może wskazywać części sędziowskiej do Krajowej Rady Sądownictwa w taki to sposób, jaki czynią to Hiszpanie. Bo taki mamy aktualnie, taką mamy konstrukcję K R S. Po pierwsze, podobnie jak w przypadku Niemiec, Hiszpanom podobnie jako kraju utrwalonej demokracji pozwolono na takie ukształtowanie własnego prawa bez żadnych wątpliwości, że do której kategorii państw demokracji Hiszpanów Rada Europy kwalifikuje i organy Rady Europy, bo ledwie cztery lata po śmierci Franco konstytucja francuska, przepraszam, hiszpańska przewidziała rozwiązanie, które dzisiaj jest w Polsce, jest w Hiszpanii, nie jest kwestionowane. To jest pokaz tego, że Polska dzisiaj w, świetle, w, w oczach sędziów Europejskiego Trybunału Praw Człowieka jest swoistym protektoratem, który, tak jak mówił pan Bodnar bodajże kilka dni temu, mówił, że prosił Niemców o wsparcie, porównując nasze państwo do takiego tresowanego zwierzęcia, które potrzebuje pana, żeby w prawidłowy sposób funkcjonować. To właśnie tego rodzaju myślenie przebija się z tego orzeczenia. To tego rodzaju myślenie, które niestety jest podzielane przez bardzo, bardzo ważne osoby polskiego życia publicznego, które w sposób serwilistyczny, poddańczy traktują naszą demokrację, prosząc o interwencję, i ten wyrok jest wyrazem właśnie tego typu interwencji, bynajmniej nieprawnej, a politycznej. Dlaczego nieprawnej? Ponieważ w tym wyroku w kilku miejscach Trybunał posługuje się frazą, że aktualna konstrukcja K R S-u narusza polskie prawo. Jednak nie sposób w bardzo długim wyroku znaleźć konkretnie jakich przepisów polskiego prawa ten aktualny stan narusza, ten aktualny, ten, ten stan prawny narusza. Co więcej, no żadne prawo konwencyjne nie przyznaje Europejskiemu Trybunałowi Praw Człowieka praw do oceniania polskiego porządku prawnego, polskiego ustroju, bo de facto z tym się mierzymy dzisiaj, a Trybunał wprost ignoruje orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, uznając w subiektywny sposób, że dla niego są arbitralne, więc nie czuje się nimi związany. I w związku z powyższym to orzeczenie ma bardzo, jeśli byłoby przyjęte, a nie widzimy, że niektórzy sędziowie bardzo daleko ten wyrok chcą interpretować, to przyczyniło się do, do gigantycznej anarchizacji polskiego porządku prawnego, bo nie została zakwestionowana sprawa poszczególnych osób, które przed Trybunałem zgłosiły swoje sprawy, ale została zakwestionowana cały fundament dzisiaj funkcjonowania systemu powoływania sędziów. Mamy półtora tysiąca sędziów powołanych po dwa tysiące osiemnastym roku, którzy wydali miliony wyroków. To jest, dlaczego jest to ważne? Mówienie akurat o tym. Ponieważ mówi się tyle o rzekomych naciskach wskutek zbudowania takiego systemu powoływania sędziów. Niemniej w żadnym z tych postępowań, czy przed T S U E, czy przed E T P C, nie spotkałem się z ani jedną sprawą, w której wskazano by, że sędziowie w konkretnych sprawach podlega, podlegają naciskom politycznym, nie są niezawiśli. To wszystko są oceny abstrakcyjne, a oceny subiektywne, oceny tworzone na polityczne zamówienie. Dlatego też ten wyrok nie może spotkać się z akceptacją Ministerstwa Sprawiedliwości i pragnę podkreślić to jeszcze raz na koniec. To jest wyrok, w którym wprost próbuje legitymizować podwójne standardy, bo się wprost frazy dotyczące tego typu traktowania w tym wyroku pojawiają i on Polskę sytuuje jako państwo, które wymaga szczególnego traktowania i protektoratu. I wypowiedzi choćby pana Bodnara z ostatnich tygodni, czy sprzed kilku dni ambasadora Niemiec, który bagatelizuje fakt powoływania przez niemieckich polityków sędziów, pokazują, że tego rodzaju myślenie niestety próbuje się przenieść jako nie tylko stanowisko polityczne, ale również zasadę prawną.